Witajcie w powtórce na 60TP Lewandowskiego w losowaniu z dziewiątkami na mapie Zatoka Rybacka. I jeszcze zanim tutaj bohater dojedzie w swoje miejsce przeznaczenia, z którego też będzie się mierzył ze swoimi rywalami, mam dla was taką dosyć szybką i chyba niezbyt ciekawą informację. Mianowicie przeczytam teraz fragment artykułu ze strony WoTExpres. Prokuratura Generalna zwróciła się do Sądu Rejonowego w Tagańsku w Moskwie z wnioskiem o zakazanie działalności stowarzyszenia, w którego skład wchodzą właściciele firmy Lasta i właściciele Wargaming.net, a także o przejęcie 100% akcji spółki Lasta na rzecz państwa. Wynika z dokumentów sądowych, którymi dysponuje agencja RAI, coś tam. Nie będę tego czytał, bo dokładnie wiecie, jak to mogę poprzekręcać. No ale jeśli, tak powiem, odpowiednik WG na Rosję straci możliwość odpalania serwerów, serwery zostaną zamknięte, to coś mi się wydaje, że tutaj może całkiem solidnie wzrosnąć liczba graczy za naszej wschodniej, bardzo wschodniej granicy, właściwie bardziej można powiedzieć północnej. Ale dajcie znać, czy wy też macie takie wrażenie, że to tak może się skończyć. No bo jednak ruskie szukają środków, jak gdzie tylko się da. Ale to całe zamieszanie jest spowodowane tym, że na przykład, jakby to tłumaczyć dalsza część artykułu, teraz streszczę, nie będę czytał, po prostu WG zrobiło zrzutkę na ambulans dla Ukrainy. Także no myślę, że tutaj może być ciekawie swoją drogą i tak bardzo długo im zajęło zorientowanie się, że można w ten sposób trochę kasy wydoić. Także koniec newsa, dajcie znać, co o tym myślicie i jak to się może skończyć dla nas, jaki to może mieć dla nas wpływ. Chętnie poczytam wasze komentarze. Teraz skupmy się w 100% na bitewce, bo tutaj nasz bohater gra polskim czołgiem, bardzo dobrym czołgiem kiedyś, teraz już tylko można powiedzieć dobrym albo i przeciętnym po tym nerfie, który niestety spotkał naszego Lewandowskiego i miejmy nadzieję, że żaden inny pojazd nie dostanie nerfa, bo wiecie, błyskawica i CS raczej jest dobry w rękach dobrych graczy, w rękach takich osób przeciętnych, takich jak ja na przykład i słabych, jak ja na przykład, bo cały czas między tym a tym się, że tak powiem, balansuje, to te pojazdy wcale nie są takie dobre i o ile CS-em będzie się w miarę łatwo odnaleźć sporej części graczy nieco bardziej doświadczonych, o tyle błyskawica moim zdaniem wymaga już znacznie większego opanowania, znania pozycji i wiedzenia, na co możemy sobie w danym miejscu pozwolić przy danym losowaniu, a to nie do końca może być takie łatwe. I co my tu przede wszystkim mamy? Już 5000 uszkodzeń w 3 minuty, także nieźle tutaj nasz bohater sobie farmi, tylko że no obawiam się, że to może być dosyć jednostronna bitwa. 2 do 7, 5000 HP straty i przeciwnik już, zobaczcie, jak te lighty wylewają się do pozycji naszych TD-ków, gdzie jest praktycznie samo Minotauro, no lodówka, Leopard gdzieś tam jeszcze dalej są, ale Leopard zaspał, jest już na straconej pozycji, dostanie spota, skitra się może za kamieniem na jakiś czas, ale to mu nic za bardzo nie pomoże, trafi po prostu prędzej czy później do garażu, lodówka skończy w ten sam sposób. Mamy T30, dobrze wyrwała, bo gdyby nie to nie weszło, to byłoby dla nas na pewno nieciekawie. I teraz to, co się na szczęście tutaj stało, to Charles trafia do garażu, lodówka go wysłała tam. Teraz T30 była blisko wrzucenia nam za 750, na szczęście to my wepchnęliśmy jej dwa pociski i to ona teraz może patrzeć na pole bitwy z góry. E50 na środku znalazła na nas bicie, ale na szczęście my też na nią znajdziemy i gdyby nam tylko polosowało dużo, dużo lepiej, to ona byłaby w garażu. Niestety nie jest. Przed nami mamy na pewno K91 Centuriona AX, który ma <laughs> przepotężny DPM. Jeszcze na heszach, jeśli będzie grał, to na pewno nas to zaboli. Bohater nie boi się podjąć dosyć wysokiego ryzyka i stać tutaj na środku w każdej chwili. Może dostać jakąś zabłąkaną kulę, ale w końcu nasi decydują się zaatakować tego Centuriona frontalnie, tylko niestety nam nie polosowało 688 uszkodzeń. Gdyby tylko nam udało się go zdjąć, nasi może mieliby chwilę dłużej i taki IS czwarty być może by przetrwał. O, tu po raz kolejny nam nie losuje i to jak? Jeszcze gorzej jak wcześniej, to K91 powinno być w garażu. Ja coś mam wrażenie, że te dwa momenty były dość kluczowe dla naszej drużyny i mogły nam zdecydowanie pomóc. Szybki snapik T100LT weszło na szczęście, bo gdyby nie, to byłoby naprawdę, naprawdę cienko. Przeciwnik nie ma już czołgów lekkich, to samo co my, tylko że my tych lightów nie mamy dużo, dużo, dużo dłużej niż oni, ale za to mamy prawie 9000 uszkodzeń. I tutaj czekamy, aż K91 wchyli, robimy takie delikatne kątowanie, liczymy na to, że on tutaj coś Jakiś błąd popełni, da się wykryć, zniszczymy go albo po strzale go nawet złapiemy. Ale nie. Ten gościu w radzieckim medzie jest dosyć ogarnięty. Martwi mnie tylko to, że jeszcze Rambo na przykład nie dostał spota. Może to świadczyć, że jest po prostu na awku, albo też się ukampił, co też ma miejsce. Chociaż on wygląda, jakby go nawet tutaj nie było. I taki łatwy strzał, a poszło gdzieś w kosmos. No niestety takie rzeczy się zdarzają. Ten H na szczęście go podświetla. My tutaj mamy pociski przeciwpancerne, śmiało możemy próbować ładować nimi w bok. I wchodzi. Trzeci raz z rzędu nie losuje, za każdym razem <laughs> jest coraz gorzej. Więc to jest po prostu dla nas tragedia, ale w międzyczasie bohater przegapił to, że WZ była wyspotowana i można było jej łatwo zmieścić jedną pesteczkę. E3 w bazie na szczęście do nas bokiem. Nie skomentuję, ile mu polosowało. Mamy 10 tysięcy, jest tutaj Giesor, jedzie na otwartym. Teraz musi nam polosować, on stanął na środku, mierzy we V, musi nam polosować. W końcu polosowało. No jednak mamy tą E3 w bazie, która będzie nam tutaj zdecydowanie przeszkadzać. Kto wie, gdzie jest lodówka, może już w naszą stronę pędzi. I teraz na kim się skupić? No moim zdaniem na E3. Ona jest może nie tyle co groźniejsza dla nas, bo w końcu nas olewa, ale taki Type 68 może mieć duży problem, żeby ją zdjąć, a my musimy w nią zmieścić jeszcze jedną pestkę, żeby mieć chłopa, mieć w niego po prostu wywalone. I teraz tak, WZ gdzieś przed nami, K91 już może pędzi na nasze plecy i najgorsze FV. Gdzie jest FV, jego nie było widać, a jak on nam wjedzie na plecy, czy nawet na bok, to z pocisku przeciwpancernego będzie nam w stanie zadać takie obrażenia, że możemy się po tym nie pozbierać. Czekamy cały czas na wyspotowanie tej WZ-ki z środka. Być może gdzieś tam poluje na nas K91, jest WZ-ka. Niestety nie weszło, bohater też musiał się spieszyć z zaddaniem tego strzału, żeby nie zdążyła się schować za tym budynkiem, który jest dosłownie jakieś 20 metrów od nas i K91 niszczy nam Type'a 68. Szkoda, bo mógł się nam tutaj naprawdę przydać. Teraz szukamy bicia na nią za wszelką cenę. Oddajemy blinda. Pytanie, czy to weszło, czy nie. Strzał na pewno ciężki, jeśli był oddany z pocisku kumulacyjnego. Istnieje też spore ryzyko, że po prostu ten pocisk utknął gdzieś w jakiejś przeszkodzie, jakimś murku, jakimś płotku, ewentualnie w jakiejś nadbudówce, przybudówce, czy jak zwał, tak zwał, i nie dotarł do swojego celu. Radziecki Magic dawno niewidziany, lodówka tym bardziej i nie chcielibyśmy, żeby oni nam wyjechali na plecy, bo jednak K91 ze swoim DPM-em będzie nam w stanie zrobić naprawdę dużą krzywdę. Lodóweczka ładnie i solidnie ukampiona tak, żeby w razie czego mogła się schować, mieć szansę na przeładowanie. Do bazy coś wjechało. Pytanie tylko co? My dostajemy spota od kogo? K91 mogłoby nas chyba wykryć. Tylko jaka jest na to szansa? Teraz lekko nam tyłeczek wystaje i się znalazła lodóweczka. A mamy taktycznego heczka na niego przygotowanego. Wchodzi za 932, trochę bidnie, ale lepsze to niż nic. Przeładujemy na pewno szybciej niż on, tylko że on już zdążył się schować, a teraz my, żeby go zdjąć, musielibyśmy daleko, daleko wyjechać, a tu do nas już prawdopodobnie strzela tym K91, więc wychodzi na to, że WZ siedzi w bazie i my teraz musimy bardzo uważać. Tak jak mówiłem, lodówka mocno nas tutaj poskładała, my też do niej wyjechaliśmy bokiem, dostaliśmy spota, wyjechaliśmy za daleko, K91 cały czas w krzaku. Moglibyśmy spróbować go zblindować. Pytanie tylko, czy nasza lodówka się przestawiła, czy dalej kampi. Dobra, ona przynajmniej pilnuje nam pleców. Ale to nie wróży nic dobrego dla nas, no bo jednak Titan Cap cały czas leci, a my musimy zdjąć to K91. Wchodzi na ślepo, w końcu gościu podjął odpowiednie działania, tylko teraz pytanie, co z tą WZ-ką, która siedzi w kapie, która może nam zaraz naprawdę solidną bitewkę zniszczyć. Lodówka musi tutaj coś zrobić, bo jeśli nie zrobi, to będzie słabo. Fatalne pudło, ale nie było czasu i niestety baza zdobyta tutaj zbyt długo naszą lodówką kampił, tak mi się wydaje, zresztą bohater też strasznie długo czekał, żeby złapać to K91. Być może gdyby tutaj coś pośpieszyć, to skończyłoby się to dla nas znacznie, znacznie lepiej. No a tak, no niestety mamy porażkę, ale blisko 13 tysięcy uszkodzeń i za to bohaterowi należy się szacun. Ja wam dziękuję za oglądanie, pozdrawiam serdecznie, do zobaczenia, na razie, cześć i czołem.